Idę do stacji metra i podjadę do sklepu jakiegoś większego. Zamarzył mi się ser żółty. W Kuala Lumpur jest siedem stacji metra o łącznej długości dwieście pięć kilometrów. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest sto czterdzieści dziewięć stacji plus dziewięć stacji linii monorail. Trzaskowski powinien tu przyjechać i posłuchać i pooglądać, co mają do pokazania i powiedzenia włodarze miasta Kuala Lumpur. Idę kupić bilet jednorazowy. Jest godzina druga trzydzieści po południu. Jeszcze nie ma tłoku, więc sobie mogę spokojnie kupić bilet bez pośpiechu. Gdzie chcę pojechać? K L C C. Dwa ringgity. Jeden i okej. Banknoty. Gdzie się wkłada banknoty? Tutaj. Nie, tutaj karta. Tutaj banknoty się wkłada. Mam drugi banknot. Jeden ringgit. Mam nadzieję, że ten bez problemu wejdzie. Mam żeton. Mogę jechać. O, przyjechał akurat pociąg. Mam cztery stac-, cztery stacje do przejechania. Tak, jeszcze nie ma tłoku, więc można sobie spokojnie podjechać. Dojechałem na stację swoją. Teraz trzeba się wydostać stąd. Keluar. Wyjście.
Tinggalkan Dermaga saksi bisu waktuku kecil.
Wydaje mi się, że wyszedłem z dobrej strony, ze strony, od której chciałem. Po właściwej stronie ulicy jestem. A tu są słynne Petronas Towers. A ja pójdę sobie w odwrotną stronę. Mam nadzieję, że to jest mój kierunek. Wygląda to co najmniej dziwnie, ale tędy chyba dostanę się do tego sklepu, do tych delikatesów. Sami popatrzcie, ocencie, czy to jest normalne wejście do jakiegoś warzywniaka z czekoladą. O, tu się drzwi otwierają. Tu jest jakaś, <clears throat> mo-, jakiś mall handlowy. Jest dużo sklepów. Zaraz zobaczymy, gdzie może być mój warzywniak. Znalazłem po dłuższej chwili Village Grocer. To jest tu. No, zobaczymy, czy tam dostanę jakiś fajny serek i może coś innego. Po miesiącu czasu w Kuala Lumpur muszę zrobić sobie przerwę od zupek chińskich i od ryżu. Pełen sukces. Dotarłem do sekcji ser i trzeba się tutaj zapoznać z ofertą. Ringgity to są w tej chwili w przeliczeniu na złotówki niemalże jeden do jednego, więc łatwo tutaj sobie można to przeliczyć na złotówki. Słuchajcie, austriacki Emmental dwadzieścia pięć złotych, dwieście pięćdziesiąt gram. Ląduje do koszyka. Serek Philadelphia, który chyba każdy zna z Europy, z Polski. Widzę cena dwadzieścia złotych, dwadzieścia pięć złotych za podobne opakowanie jak w Europie.
Duński serek niebieski, trochę śmierdzący. Bardzo mnie to cieszy. Ląduje w moim koszu. Te delikatesy przypominają mi do złudzenia e, Rimping w Chiang Mai, gdzie się zawsze zaopatruję w różne delikatesy i przysmaki. Tu jest podobnie, można przeżyć w tym Kuala Lumpur nie tylko na ryżu. Potrzebuję jeszcze pastę do zębów, już mi się skończyła. Co tu mają? Moje ulubione to japońskie, ale tej y, pasty nie znam. piętnaście ringgit, piętnaście złotych może być. Jak tu już jestem, to by się przydało może jakieś świeże pieczywo. Trzeba poszukać. No i pełen sukces. Jest jakaś piekarnia. Widzę bochenki po piętnaście, jedenaście złotych. O, zaraz sobie coś tutaj wezmę. Koniec wyprawy, moi drodzy. Pełen sukces w tym sklepie. Mam to, co chciałem. Obejrzę chlebki i zwijam się stąd. Piszę, że to jest żytni. Żytni chlebek. Nie za duży, nie za mały, raz w sam raz dla mnie. I na koniec pokażę Wam moje skarby przywiezione. Pięć produktów: szampon do włosów, pasta do zębów, dwa sery, świeży chleb, osiemdziesiąt złotych w przeliczeniu na polską walutę.